Co to ma znaczyć? Co to za bójki?
Na zlecenie księżnej prowadzę dochodzenie w sprawie bestii.
A tak, coś słyszałem. A ci tutaj to co?
Utrudniali śledztwo.
Rozumiem. No nic, posiedzą sobie kilka tygodni w ciupie, to im się odechce przeciw księstwu występować. Idziemy.
Niesamowite! Ależ ty umiesz machać tymi łapami. Nie szukasz może pracy? Stworzylibyśmy zgrany duet.
Tak? Jakby to według ciebie miało wyglądać?
No, najnormalniej w świecie proponuję ci spółkę. Ja bym zajmował się swoją robotą, a ty byś stał na straży. No i jesteś ode mnie silniejszy, więc rano byś nosił pomyje i pomagał mi robić błoto.
Czyli z tym błotem to prawda. Słusznie chcieli ci spuścić manto.
No wiesz, trzeba sobie jakoś radzić, nie? No, to jak będzie? Wchodzisz w to, czy nie wchodzisz?
Zastanowię się. Interesuje mnie pewien człowiek.
Zaraz, zaraz, zanim przejdziemy do pogaduszek, zapraszam na krzesełko.
Ale ja mam czyste buty.
W tym mieście nikt nie ma czystych butów, chyba że wyszły właśnie spod mojej ręki. Zapraszam! No, dobra. To o co chciałeś zapytać?
O jednego z twoich klientów. Wysoki, nosi ciemny, elegancki surdut. Nie jest stąd.
Cudzoziemiec. Coś mi świta. No, nie ukrywam, jakaś skromna sumka mogłaby mi odświeżyć pamięć.
Ile?
Powiedzmy, wystarczy 500 koron.
Co? Chyba oszalałeś. Na co ci tyle pieniędzy?
No jak to na co? Planuję rozwinąć interes. Wiesz, mieć kram z takim wielkim, kolorowym szyldem. I chcę też kupić nową skrzynkę, pasty, szczotki i takie tam. A jak wystarczy pieniędzy, to zainwestować w pralnię, żeby pomyje taniej wychodziły.
Widzę, że masz już cały biznesplan.
A jakże? Ale wiesz, potrzebuję kapitału.
Nic z tego. Nie będę się dokładał do twojego szemranego interesu. Powiesz mi, co wiesz. Za darmo.
Tak, oczywiście. Jak sobie jaśnie pan życzy. Nie wiem, jak się nazywa ten, kogo szukasz, ale to mój stały klient. Co kilka dni przynosi mi buty do czyszczenia. Jest taki dobry, że zawsze płaci więcej niż trzeba.
Wiesz, gdzie go znaleźć?
Nie, ale możesz tu na niego przecież zaczekać. Może przyjdzie.
Nie mam na to czasu. Na pewno nie wiesz, gdzie go mogę znaleźć? Może widziałeś, skąd przychodzi.
No przecież jak czyszczę buty, to chyba nie mam czasu gapić się, skąd przychodzą klienci, co nie?
Ha, widzę, że marnie wam idzie.
O, jesteś. Lepiej ci?
Tak, dziękuję. Powietrze tutejszych nekropolii nadzwyczaj mi służy. A teraz pozwól, że zadam właściwe pytanie. Widzisz tę buteleczkę, chłopcze? Jedna kropla dodana do pasty sprawi, że nawet najbardziej zabrudzony but wystarczy przetrzeć, aby lśnił jak kopuła katedry świętego Lebiody. Dzięki temu, mniej pracując, możesz obsłużyć 3 razy więcej klientów i o wiele więcej zarobić. Dam ci ją, jeśli mi powiesz, gdzie mieszka człowiek, którego szukamy.
No, ale nie zrobicie mu nic złego, prawda? No bo ten pan jest może trochę dziwny, ale naprawdę bardzo miły.
Ależ skąd? To nasz przyjaciel. Ostatnio trochę się poprztykaliśmy i teraz chcielibyśmy z nim porozmawiać.
No dobrze, niech już będzie, powiem. Buty zawsze zostawiam mu przy jednym domu w porcie, takim z czerwonymi drzwiami, ale nie wiem, czy tam mieszka.
Warto to sprawdzić. Może znajdziemy tam jakiś trop.
To może zanim pójdziecie, zaopiekuję się pańskimi nóżkami. Z całym szacunkiem, ale te buty mogłyby być czystsze.
Dziękuję, ale może innym razem.